Siemaneczko, z tej strony KuzoneK, witam wszystkich w kolejnym odcinku z FIFA 22 na moim kanale i tak jak widzicie już pewnie po miniaturce i po tytule, w dzisiejszym odcinku zrobimy coś niezwykłego, coś co nie jest dosyć częstym widokiem u mnie na kanale, ale zrobimy sobie SBC o ikonę. Dlaczego nie jest to częsty widok? Ponieważ wydaje mi się, że jest to jedno z najbardziej nieopłacalnych SBC w grze. Ale cóż, zrobię to, ponieważ nie mam za bardzo co dodać na YouTubach, a chcę, żeby coś na tym YouTubie się pojawiło, więc no dla was wszystko. Więc zanim to zrobię i wam wszystko pokażę, to zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli możecie, zasubskrybujcie kanał, będzie mi wtedy bardzo miło, troszeczkę mi tutaj to oddacie, bo pewnie nie trafię nic dobrego. Jak trafię coś dobrego, to łapeczkę w górę też możecie zostawić, ale jeżeli trafię coś słabego, to tym bardziej. No i jak widzicie, tutaj pierwszy skład 87 sobie zrobiłem. Naprawdę, tak jak już pewnie widzieliście, coinsów mam sporo po Black Friday, wszystkie inwestycje się udały, więc jak ktoś chce, to nadal zachęcam do zakupienia rangi FIFA. Jeżeli też chcecie zarabiać tyle coinsów, macie link do mojego Discorda w opisie, tam możecie wbijać i dowiedzieć się więcej o tej randze i tak dalej. No i jak widzicie, naprawdę się udało. Z tego składu jedyną kartę, jaką musiałem kupić, był to Szczęsny za 17 tysięcy. No i tego Lukaku też kupiłem, czyli w sumie wydałem coś koło 41 tysięcy. Oprócz tego jest ten Riken tutaj z SBC o Hero i tak dalej, ale to mniejsza, no bo nim i tak nie grałem, więc ja sobie to wszystko przepalam, proszę bardzo. I pierwszy skład mamy przepalony, od razu sobie odbiorę paczuszkę i po prostu sobie tą paczuszkę otworzę i przejdę do robienia kolejnych składów, a kolejny odcinek myślę będzie o takiej tematyce, że generalnie powiem wam, jak zarabiałem przez Black Friday, czy się spodziewałem tego, że tak zarobię na tych sposobach i tak dalej, wszystko wam opowiem. A w tej paczuszce nie trafiliśmy nic, więc lecimy do kolejnego wyzwania. Dobra, zrobiłem sobie drugi skład, tutaj musiałem kupić tego środkowego obrońcę, wydałem 8,5 tysiąca. Oprócz tego kupiłem sobie kogoś jeszcze, czy nie? Wszystkich chyba miałem w klubie, tego jeszcze tutaj bramkarza za 4 tysiące kupiłem kiedyś. Teraz on jest droższy, ale tak to wszystko miałem w sumie w klubie, więc jakby kolejne SBC zrobiłem z zawodnikami samymi z klubu. Tym Maignanem sobie grałem, ale to dobra mniejsza. Mam nadzieję, że tylko nie trafię z żadnej ikony jakiegoś bramkarza, więc trzymajcie kciuki. Jeszcze póki jesteśmy w tym momencie, to możecie napisać w komentarzu, kogo sądzicie, że trafię. Jak komuś się uda, to przypnę serduszko i tak dalej. W drugiej paczce znowu nie mamy nic, więc słabe na razie prognozy co do tego, co trafię. Ale myślę, że lecę sobie robić trzecie SBC i tutaj już chyba będę musiał wydać jakieś coinsy. Dobra, jak widzicie, kolejny skład prezentuje się następująco. Również wszystkie karty użyłem, jakie miałem w klubie. Jedyną kartą, którą kupiłem, to był ten Hradecki, wydałem na niego aż 20 tysięcy, czyli w sumie na razie wydane mamy coś koło 70 tysięcy, a przed nami ostatni skład będzie do wymiany. Jak widzicie, przepalam sobie 3 player picki. Naprawdę w tym roku player picki nie oddają, to może chociaż ikona, na którą wydam właśnie te player picki, odda. Zobaczymy, może to też jest jakaś taktyka. Dostaliśmy kolejną paczuszkę, czyli mieszaną paczkę piłkarzy premium. Szczerze mówiąc, nie wiem, jaka to jest paczka, o jakiej wartości, ale fajnie by było, gdybyśmy tutaj trafili jakikolwiek wysoki overall. Już nie mówię nawet o jakiejś karcie grywalnej, która coś tam kosztuje, tylko po prostu overall, żeby chociaż troszeczkę się to zwróciło, no ale niestety tego overalla nie ma. Jest tutaj napastnik z Napoli i jest to Osimhen.
No i niestety, no nie zwraca się to, chociaż może ta ikona się zwróci, chociaż szczerze mówiąc za bardzo z paczki z ikoną nic nie trafiłem, chociaż w FIFA 20 nawet oddała, kto pamięta, ten pamięta. I myślę, że przechodzimy sobie już do robienia tego ostatniego, najłatwiejszego składu, więc widzimy się w sumie za chwilkę. No więc dobra, ostatnie SBC ukończone, też praktycznie wszyscy zawodnicy z klubu, oprócz tego Tagliafico kupionego za 1500, Tadicza, na którego wydałem 3300 i tego Wijnalduma, na którego wydałem 4000. Całe SBC wyszło mi coś w okolicach, myślę, poniżej 100 tysięcy, coś koło 90 tysięcy, jednak no tak jak sami widzieliście, naprawdę tych kart w klubie miałem dużo, więc ja sobie to przepalam. Mamy tutaj jeszcze jedną paczuszkę, więc zanim otworzymy sobie paczkę z ikoną, to otworzymy sobie tamtą paczuszkę. Ale zanim przejdziemy do tych wszystkich paczek, to jeszcze raz przypominam o tym, żebyście zostawili łapeczkę w górę, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Możecie również zasubskrybować, będzie mi bardzo miło, jeżeli ktoś nowy trafił na ten kanał. No i pokażę wam jeszcze mój obecny skład, prezentuje się on następująco. Końce, tak jak widzieliście, mam ich dużo na koncie, dużo jeszcze w inwestycjach, ale nie chcę wam pokazywać w tym odcinku, bo to nie jest odcinek od tego, w co zainwestowałem. No jak widzicie, trochę się w tym składzie pozmieniało, takim składem właśnie rozgrywam to FUT Champions, gra mi się naprawdę dobrze, prawdopodobnie odcinek z nagród za FUT Champions jeszcze zobaczycie. I co mogę powiedzieć? No tak naprawdę każda karta, jaką tu trafię, byłaby tutaj do składu, by pasowała. Na pewno nie chciałbym trafić środkowego obrońcy ani napastnika, no bo chyba że rzeczywiście byłaby to jakoś bardzo, bardzo dobra karta, no bo jednak środkową obronę mam naprawdę dobrą, nie wiem, jedną, ten Upamecano jeszcze dostanie upgrade, a na napadzie mam tego Fekira, a drugiego napastnika tam będzie to wiadomo Mbappe czy coś. No i mamy dwie paczuszki, ten odcinek będzie trochę krótki, chociaż może coś tam jeszcze uda się zrobić. Oczywiście nie chcę tutaj robić żadnej paczki w ciemno, czy żadnej tam ikony szukanej po narodowościach, no bo jednak jak nie mam kamerki, to jest to trochę bez sensu, też moglibyście mi osądzić, że oszukiwałem czy coś, ale myślę, że jest to bez sensu tak naprawdę. Po prostu sobie tą ikonę chcę otworzyć jak najzwyklej, jak się tylko da. Może jeszcze mogę paczkę podglądać, zanim otworzymy sobie 6 minut, więc niestety nie mogę. Więc dobra, przechodzimy sobie do tej paczuszki z ikoną. No i proszę, jakaś fajna narodowość, naprawdę. Nie sądziłem, że to zrobię, ale jakoś przekonaliście mnie na Discordzie. I kto to jest? Włochy, SO, o mój Boże. O nie, Cannavaro! To jest dobry traf chyba, z tego co mi się wydaje, myślałem, że to Nesta. Ale Cannavaro w tym momencie 550 tysięcy, więc myślę, że jak najbardziej się opłacało. Takiego samego Cannavaro trafiłem z tego co pamiętam w FIFA 19 albo FIFA 20. To też macie tutaj na YouTubie gdzieś, mogę wam ten film teraz wyświetlić, jeżeli on jest jeszcze na YouTubie na publicznym. Możecie sobie chyba zobaczyć z tego co pamiętam, jeżeli nadal się da. No i tak jak mówiłem, że nie chcę środkowego obrońcy, tak jednak ten Cannavaro wydaje mi się, że naprawdę do totsów mi starczy. Idealnie się on tutaj wpasowywuje w moją linię obrony, daje wszystkim zgranie. No i co mogę o nim więcej powiedzieć? Jak widzieliście, no wydałem coś koło 100 tysięcy, Cannavaro powyżej 500 jest tutaj na rynku dostępny. Oprócz tego, że jest troszeczkę niski, to myślę, że dam mu tutaj jakąś kotwicę czy cień i naprawdę będzie się nim grało spoko. Bałem się, że będzie gorzej, naprawdę mogło być dużo, dużo gorzej. Niemniej jednak jestem szczerze mówiąc zadowolony. Jeżeli miałbym ocenić ten traf w skali od 1 do 10, to oceniam na mocne 6.
Naprawdę wiadomo, że było tutaj miejsce na progres, mógłbym trafić lepszą ikonę. Niemniej jednak naprawdę tych ikon, które po prostu były gorsze, naprawdę było bardzo, bardzo dużo, ponieważ jak sobie wejdziecie na rynek i wpiszecie tutaj, wybierzemy sobie ikony, ikona dokładnie i wpiszemy sobie na przykład, wpiszemy sobie cena max kup teraz 600 tysięcy, czyli po tyle ile Cannavaro chodzi, no to z tych ikon tak naprawdę dużo ikon, które bym chciał, jakoś za bardzo nie ma. I myślę, że te Cannavaro naprawdę z ikon do 600 tysięcy jest jedną z lepszych opcji, tak mi się przynajmniej wydaje. Jest to na pewno opcja całkiem grywalna. No wiadomo, że taki Hernandez też bym nim pograł, czy to Guardiola, niemniej jednak, tak jak już powiedziałem, to kilkukrotnie jestem zadowolony. Więc jeszcze na sam koniec, żeby tutaj nie przedłużać, zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli możecie, za to poświęcenie, jakie dla was tutaj zrobiłem. Ja jestem zadowolony, więc wszystko git, a wy w komentarzu również napiszcie, czy zrobiliście sobie SBC o ikonę, może zrobiliście dwa i napiszcie, co trafiliście, chętnie poczytam wszystkie komentarze, również też na Discordzie możecie pisać, tam też możemy o tym sobie, że tak powiem, popisać, powtórzę się. No i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku, siemano!